Witam, z tej strony Oskar i chciałbym nagrać tutaj taki film z podsumowaniem tego, co zostało już zrobione z moim Polonezem Caro Plus, jeśli chodzi o remont. Miały być nagrywane filmy, ale z racji obecnie panującej sytuacji, no tutaj lakiernik i mechanik, blacharz mówi, żeby raczej na razie tam nie przyjeżdżać, wiadomo, o co chodzi, więc po prostu wysyła mi zdjęcia on i jego syn, i jeden jeszcze znajomy. Więc no mamy tutaj na razie zdjęcie z przodu, zdjęty jak widać jest przedni zderzak, atrapa chłodnicy, ponieważ jak widzieliście, kupiłem nową atrapę chłodnicy. Oczywiście używaną, ale nową w sensie niepołamaną, więc będzie wymieniona. Zobaczmy sobie następne foto, co się dalej dzieje. Próg. Próg tutaj lekko zgnity, oczywiście będzie musiał być cały wymieniony. Tak samo z tej strony, jak widzicie, sporo jest rdzy. Więc cały próg z jednej i z drugiej strony, no do wymiany, bo to nawet nie ma co się z tym bawić ogólnie tutaj, żeby dospawać jakieś kawałeczki. Więc ten blacharz będzie się tym zajmował, a za chwilę się przekonacie, że już to zrobił, ale to za chwilę. Oczywiście teraz tył auta ze zdjętą blendą, ze zdjętym spoilerem. Wygląda jak zwykłe caro, prawda? Nawet jest miejsce na tablicę rejestracyjną na górze, co nawet też nie wiedziałem. Myślę, że mało osób wiedziało, że nadal to miejsce tam, to wytłoczenie pozostawało. Też było dla mnie to zaskoczenie, gdy to zdjęcie zobaczyłem. Wygląda jak zwykłe caro, tylko kolor ma taki, którego chyba caro nie miały, ponieważ jest to taki ciemnozielony kolor. Więc spoiler będzie malowany i zderzak tylny również. Na następnym zdjęciu mamy już właśnie tutaj wycięty próg. Patrzymy następną fotkę. Tu zdaje się, że blacha na nowy próg. Pomalowane tutaj podwozie na czerwono, czerwoną tą farbą antykorozyjną. No i założona nowa blacha, jeśli chodzi o próg. Następne foto to przedni zderzak, pomalowany na razie podkładem szarym. Później oczywiście będzie nałożona farba tak jak reszta nadwozia. No i przedni lewy błotnik. Tak jak widzieliście na jednym z moich filmów, było trochę tam burchli, bo rdza zaczęła wychodzić. No to troszeczkę szpachli, troszeczkę tutaj poprawek i zaczyna to wyglądać lepiej. Oczywiście później też będzie malowane. I ostatnia fotka z maską. Jak widać, dużo szpachli, ale dlaczego aż tyle? Ponieważ z przodu były dwa wgniecenia, ponieważ właścicielka, właściwie córka właściciela, od którego to kupiłem auto, uderzyła w jakąś sarnę.
podczas jazdy, ponieważ samochód był kupiony gdzieś na wsi, więc prawdopodobnie gdzieś w okolicach jakiegoś lasu jechała i uderzyła w sarnę. Były dwa wgniecenia, możecie to zobaczyć na moim poprzednim filmie z tego Poloneza, z zakupu tego Poloneza, właściwie to już po zakupie, jak tam oględziny, oględziny Poloneza. No i była jedna mała dziurka, która chyba raczej nie była spowodowana tym uderzeniem w sarnę, gdzie już tam rdza zaczęła wchodzić, więc maskę można było wymienić na inną, ale na tę chwilę, gdy samochód miał lada chwila jechać do lakiernika i blacharza, nie widziałem żadnej maski w tym kolorze do zakupu na internecie, która byłaby bez rdzy. Więc zdecydowaliśmy się tutaj, żeby naprawić tę maskę. Ogólnie też chcę, żeby w tym samochodzie jak najwięcej oryginału było, prawda? Więc to by było na tyle. Jeszcze chciałem tylko pokazać pierwsze foto jeszcze raz, ponieważ tam jeszcze jedna rzecz mi umknęła. W tle widzicie tego czerwonego Fiata 125P. Właściwie to jest chyba nawet FSO 125P, już nie fiatowski. Też go pokazywałem na tym filmie, gdy byliśmy właśnie tam u tego lakiernika i blacharza. Powiedział, obiecał, że jak przyjedziemy następnym razem, to wyciągnie tę zastawę i tego 125P i będziemy mogli go obejrzeć, nagrać. Więc trzymam za słowo, mam nadzieję, że przy odbiorze Poloneza będziemy mogli zapoznać się z jego właśnie tutaj klasykami, jego pojazdami. Więc to tyle. Nagrałem taki filmik informacyjny, żeby było wiadomo, co się dzieje z moim Polonezem, ponieważ, tak jak mówię, miały być nagrywane filmy, ale filmów w związku z zaistniałą sytuacją, jaka panuje w Polsce i na świecie, nagrywać za bardzo tam nie mogę. Nawet sam tutaj właśnie ten pan, który mi to robi, powiedział, że na razie trzymać się z daleka, nie przyjeżdżać, no więc po prostu czekam, aż auto będzie gotowe. Podejrzewam, że na początku kwietnia powinno być już przygotowane, więc to tyle z tego update'a. Zapraszam do następnych filmów na Moto Retro Press i na Retro Archiwizacji. Cześć!